Siemanko, moi drodzy widzowie, tutaj ja, Michalos. Dzisiaj jesteśmy w nerfowej arenie z Dawidem. Przywitaj się, Dawid.
Siema widzowie. Siema, bo ja machający tą.
A więc chodźmy do Practice Roomu i tu jest jakiś pistolet kurzy.
No. Kurzy jest słaby, ale też to taki słaby nie jest.
Ty, kto do nas gada? Ja w to strzelam. Op.
Nie miałem jakieś lagi dziwne. Ale nie, już przestały, no przez chwilę miałem. Ja cela w Fortnite mam dobre,
Ty musisz się załatwić. Musisz się załatwić pistolet.
ale
Musisz się załatwić mikrofon. Dobra, chodźmy tutaj na tą arenę.
Dobra, czekaj, czekaj, tylko mi się załaduje. O, a ty masz też pokazane te animacje?
Jakie animacje?
No te chodzenia te. Te na przykład teraz.
Tak, ja też je mam. Dobra,
Wcześniej ty mi pominąłeś, jak testowali.
to chodź, Dawid, bo ja tu już na ciebie czekam. Nawet
Ja mam animację jeszcze.
nie wiem, gdzie ja jestem.
Dopiero teraz mi się skończy.
O dobra, 3, 2, 1.
3, 2, już.
Blast! Ruszamy.
Dobra, strzelamy w każdy punkt.
Wszędzie. Kurde, nie trafiłem.
Ja gram na telefonie, więc widzowie, nie śmiejcie się z mojego celu tragicznego.
No, bo Dawid oczywiście jak zwykle nie jest przy kompie. O dobra, to jest jeszcze jakiś duży cel.
No ja.
O, no i znalazłem mikrofon, który już zgubiłem mega dawno temu. O nie.
Kurde, zleciałem.
Ja też, ja też. Cyk. Cyk. O nie. Drugi raz już.
Dobra, ile masz punktów?
Punktów? 9 do 17.
Ja też mam.
Kurde, ja nigdy tu nie doskoczę, poczekajcie.
A ja tutaj już jestem.
Serio?
No.
A, wywaliło mnie znowu.
Kurde, zleciałem niestety, no. Każdy ma złe dni w parkurze. Dobra, o nie. Parkour. Dobra, a ja mam 12.
Jest, jestem, jestem. Jestem już tutaj.
12. 14.
Ja mam 12 na 17. Tutaj jest jeszcze cel. Cyk, 13.
Ja mam 16.
Ja tędy biegnę.
Ty gdzie jeszcze jeden?
Tu są te strzałki, to są. O ja, dobra, rzuca mnie, rzuca mnie. Idę bokiem.
Kurde.
Jestem.
A
Nie wiem, ja 13 na 17, nie znalazłem jednego.
ja 16.
I ktoś do nas gada. W ogóle to są nasi wrogowie, którzy trenują. Tu jeden sobie pije kawę. Dobra, więc chodźmy.
Czekaj.
Select Arena. Czekajcie, muszę...
Nie, no trzeba do Blaster Shop jeszcze pójść.
Tak, do Blaster Shopa po blastery.
Ej, kupmy tego, kupmy Dragona. A nie, nie jesteśmy.
Ale nie stać nas, on jest mega drogi. Ale mamy dopiero 250 monet. Kupiłeś najlepszego? Na jakiego nas stać?
No chyba.
Ja jeszcze nim nie grałem. To jest taki bałwanek, ale cute. On jest cutaśny.
No my tak dopiero
Select Arena. Dobra.
my tak z Michałem, my z Michałem ten graliśmy tak mało wcześniej, tylko żeby sprawdzić, czy to
Kolej. Dobra, jest. Animacja była i lecimy do tego portalu. To wygląda jak portal z Minecraft tego. Z Minecraft... Jak to? Z Minecraft filmu.
mówi. I ciekawostka, że chyba oni od tego ściągnęli, ale to było wcześniej, przed jeszcze tym Minecraft Movie.
Dobra, lecimy.
A widzisz samego siebie czy Dawidosa?
Nie wiem, ja nic nie widzę na razie, mam czarny ekran.
No serio?
No.
Ja jak wlatuję w górę.
Aha, to ty coś...
Wow.
O, ja widzę tylko teraz napis Overworld Arena. 3, 2, 1.
Dawaj do zamku, od razu do zamku.
Lecimy. Tak, od razu do zamku, widzowie, to jest zamek. Lecimy trampoliną.
Zamek jest mega ważny.
Ja jestem snajperem, ja jestem snajperem. Tamte creepery, jak się im wjedzie pod wodę, pod drogę, jak się wjedzie tym creeperom, to one wybuchają. O nie.
Ja tu zamykam, sprawdzam o tu. O, no nie, tu nikogo nie ma. Gdzie ten jest? Gdzie jesteście?
Dobra, leżysz?
Ile było ich?
Ty XD2! Dwóch w sensie.
Tam?
No, bo te pierwsze rundy są mega proste.
No ja teraz mam jump boosta.
Oj, patrzcie, tutaj można, tu są takie te, tu są takie różne te.
Ja w kopalni jestem, nikogo nie znalazłem.
I
Creeper.
można zamykać i otwierać te. Zamykać i otwierać wrota.
No ale to jest banalna to gra. No na początku oczywiście.
Na razie! Tam już na 14-15 poziomie to już jest mega trudno.
Oj, diamenty. O nie, nie da się ich wykopać.
Ale nie, ich się nie da znaleźć. Znaczy nie da się ich ten.
Kurde, jest... O nie! Mam pół HP.
Szkielety i inne te strzelające nic nie robią.
Zbugowałem się, nie pytaj, czego zginąłem.
No dobra, zamknąłem drzwi.
Zbugowałem się. Ale zaraz się odrodzę. Zrodziłem się w domku.
Cyk, cyk, leżysz. A,
O, widzę kolejnych lamusów, co nie umiem grać.
Kurde.
Czy zombiaki. Albo ja, który ginie od drugiej fali.
Kurde. O, dobra! Poczekaj, mam speed boosta. Speed boost w zamku. Biorę.
Miałem jump boost, tylko że straciłem.
Dobra, wysadzony.
Ale beka XD z nich.
Dobra, my... Zostało jeszcze 8 zombie. XD. O! Gdyby tak to normalnie działało, moglibyśmy zrobić farmę creeperów już.
Dobra.
A, była.
No, rel. Byśmy mieli nieskończoność tych.
Prochu mielibyśmy nieskończoność.
Ty! Nie chodzi mi o prochu, tylko tych moni, bo monety z mobów wyrzuca się.
Ej no, rel. Poczekajcie. O, 7 mobów jeszcze. O, tam są.
No to ja znalazłem to.
Próbuję ci pomóc, ale jestem mega daleko.
Co mi to da? Ty, prawie wypadłem poza mapę wszystko piano.
Dobra. Jeszcze 4 moby zostały. Może w zamku są.
W zamku?
Zbieraj strzałki, bo one potem będą mega potrzebne.
Nie, w zamku.
Ja biorę strzałki.
Strzałki.
Ja. Ty wziąłeś. Creeper! Dobrze, że tak szybko się HP regeneruje.
Ej, Michał, mam idealnie 72 strzałki.
Ja mam 17.
7, Dawidos 0,72.
O, dobra, paczka moja. Moja, moja, moja.
Dobra, niech będzie.
Ja teraz mam 49.
Skacz. A ty po inną idziesz, no to ja też.
Co tam jest za bus? To są strzałki, ok. Poczekaj, bo jeszcze 2 moby, musimy je znaleźć. Ty szukaj w jaskiniach.
Ty. Ej, patrz na to, patrz na to. Ej, chodź do kowala, ja się nie, jestem nieśmiertelny, ja się palę w lawie, ale nic mi się nie dzieje.
Ale wiesz, że to są te klocki?
Wiem.
A nie lawa? Chodź do jaskini, w jaskiniach pewnie będą moby.
Ale...
O dobra, szkielet. Szkielety nic nie robią oczywiście.
Ej, widzowie, jeśli teraz jesteście na razie w filmie, czy jeśli nie wyszliście, no to napiszcie, jak oceniacie, jak wam się podobają oba skiny razem.
A.
Michała, mnie i Michalosa. Ocencie w skali 1 do 10.
No właśnie, no zobaczcie.
To my.
No, Michał teraz puścił. No i ocencie sobie, widzowie. Komentarze powinny być włączone.
No właśnie. No, no.
No dobra.
Tak, komentarze raczej będą włączone, chyba że coś się zbuguje, jak zwykle. Kolejna runda.
No, ale łatwa ta gra.
Chodź do zamku, chodź do zamku. Na razie, stary.
Nie,
Później będzie ten, ja biorę jump boosta.
o, pająki, pająki. Najgorsze.
Czy pająki najgorsze, bo one się wspinają. O kurde, creeper.
Może jedno z gorszych, no. Nie najgorsze.
Creepery są jedne z gorszych. Znaczy jak creepery wybuchają i dookoła jest więcej mobów, to też jest fajnie, bo wybuchają te moby naokoło też.
No.
Ale szkielety nic nie zadają.
Kurde.
To jest fajne.
No, real. Czego ja mówię cały czas real.
Ze slime'ów wypadają strzałki po uderzeniu, a więc fajnie. Piąta runda i z każdą rundą jest coraz więcej
Góra. Mam jump boosta.
tych. Jump boost też jest dobry. Najlepsze są te boosty, a nie strzałki. O dobra, ja mam speed boosta.
No, strzałki są bardzo...
Tutaj jest speed boost.
Ja mam jump boosta.
Jak strzelasz się w slajmy, to one wyrzucają strzałki.
Widzowie, no moim zdaniem bardzo polecam mapę. Ja z Michałem. Ja sobie po prostu rozwalam.
Dobra, jestem. O kurde, dzięki Dawid, dzięki Dawid.
Dobra, Błażej.
Bo kolega do mnie napisał, musiałem mu napisać, że nagrywam odcinek. A dobra.
No.
Dobra, tu jest wiedźma.
Kurde.
Ja otwieram. Otwieram. Dobra, wybuchaj.
Kurde.
Ty, dednę, dednę, stary.
Ej, w ogóle.
Dednąłem.
Kurde.
O nie, dednąłem.
Dobra, skaczę na dół. Kurde, wiedźma.
Wiem, tu wiedźmy są najgorsze.
Jedna z gorszych normalnie.
Ja się mu...
Ty, ej, znalazłem taktykę na wiedźmę.
O dobra, odradzam się. No, dawaj.
To one mi nic nie zadają.
Jak?
Udało się. Pokonałem wiedźmę.
To jest jedna z trudniejszych tych do pokonania. Jeszcze potem będzie...
Ale jeszcze samemu. Ty, jeszcze...
Jeszcze potem będzie byk. Jeszcze potem będzie byk. Byk jest mega trudny.
O, zbugowane zombie. Ja się go nie boję. Ja go poczekam sobie.
Poka gdzie?
Patrz, gdzie zbugowany zombie.
Uważaj, slime!
Wiem. Kurde, no. Ej, patrz, Michał, zbugowane zombie. Cześć.
Gdzie?
No tutaj.
On nie jest zbugowany. A no jest zbugowany. Dobra, ja... Dadł.
Ale... No, kurde, ja nawalam slajma. O.
Slime. Ale round complete.
No ale łatwe.
No.
Speedu boosta mam.
O, ja znowu gdzieś wpadłem.
Czekaj, ja zamieniam wroga.
Uważaj, slime!
Michał, wchodź do tej, wchodź do fortecy.
Nie, ja se poradzę, stary, ja se poradzę.
Ty, kolejny slime, ja go rozwalam. I slimy są banalne.
No na razie, potem wszystko będzie miało 5 razy więcej HP.
Moral. Dobra, ja se te amo, a ile masz ammo?
A już mamy 1000, już mamy 1000 monet.
No a ile masz ammo?
O nie, teraz są pillagery, teraz są pillagery, najgorsze.
Ej, ile masz ammo, Michał?
Ja mam 37.
Bo ammo jest.
Ja mam 37.
No to chodź do bazy. Chodź do bazy, bo w niej jest ammo.
Nie, no mi wystarczy, mi wystarczy. Poczekaj, gonią mnie, gonią mnie, gonią mnie.
To ja wezmę.
Mało HP.
Uciekaj. Do bazy. Zginiesz.
Dobra, uciekam, mam mega mało HP. Uciekam, uciekam, uciekam.
Skakuj do fortecy.
Otwórz mi od drugiej, a w sumie ja wejdę górą, ja wchodzę górą. Do mnie idzie, armia tych do mnie idzie.
Mocy.
A few
To mi pomocy.
Nie,
moments later.
Cała armia do mnie idzie.
Co? Kurde, ja nie mogę się ruszyć, bo...
A do nas idzie cała armia.
Kurde. Dobra, zginąłem.
Ja też ginę.
Trudno.
Ej, ginę, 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 ginę. Uciekać, uciekać, uciekać.
A few moments later.
Michał, ale mnie creepery nie atakują, bo to są moje ziomki. Ziomki po ziomki. Mnie nie atakują.
Kurde, ja nie wiem, gdzie są te moby dwa. Tam są. O nie, jest ten. Jest jak to? Jest. Magik jest. Serię. Biedni widzowie czekają. Kurde, ja na tego pillagera. Dobra, w końcu, ale ja tyle zmarnowałem ammo na tego pillagera.
Ej, mogę ci dać, przyjdź do mnie.
Nie, dobra, jeszcze mam 100. Potem widzę paczkę ammo. Już to już jest nasza 11. runda.
6.5 hours later.
Ej, widzowie,
Dobra. Jeden.
bo jest szansa, jeśli Michał będzie miał 1100 subskrypcji, to chyba nagram, może z nim nagram live'a.
Nie, tak szczerze to wątpię, ale live będzie.
No,
Mimo... Jaka armia pająków! Mimo, że nie dobiliśmy tych 1000 subskrypcji, to było bardzo blisko, a więc i tak, i tak wam to zaliczam.
Ej, Michał,
Co?
bo pamiętam jak... A kiedy pokażę twarz, Michał?
Nigdy! Nigdy nie zobaczycie mojej twarzy.
A few moments later.
Dawid ma tam armię utopców.
No ale łatwo ich pokonywać.
Dobra, jesteśmy.
To takie sygnałki.
O, dobra.
Michał, wpuść mnie.
Poczekaj, jeszcze wpuszczam.
O kurde, armia pomocy.
No dawaj, właź. Właź, właź, właź. Właź.
Zamykaj!
Zamknąłem.
Kurde. Dobra, mieczem. O, tam wbijają z góry utopiec. Ty, zrzuciliśmy go. Co jest?
6.5 hours later.
Tutaj są już te zombiaki. Musimy je... Dobra, ty się nim zajmij. Ja pójdę... Co tam jest? Tam jest bus skoku. Kurde, jak zwykle nie otworzyłeś bramy. Jak coś zombie do nas będą włazić. Kurde, już zabrałeś mi boosta. Sprzed nosa. Uważaj, za tobą zombie. Kolejna runda complete. Chodzimy z gierki, bo będziemy mogli już chyba pójść do Netheru. Do netherowego świata. A więc jesteśmy w naszym lobby. I teraz op, Nether, możemy? Ciekawe, czy możemy. Możemy!
Powinniśmy móc.
Idziemy do Netheru, idziemy do Netheru.
Możemy. Wow, ja widzę animację, jak się przeleportowuje.
Dobra! Ja nie widzę. A fajna jest chociaż?
No.
Dobra. A ja się mega jaram. Ciekawe, co tam będzie.
Wow.
Nether Arena.
Ale ładna.
No. Ja jeszcze nic nie widzę. 3, 2, 1.
Ja widzę.
Blast! Ale to jest ładne! Stary, to jest piękne. Ale to jest piękne, stary. Ty. Tu za portalem jeszcze można przejść. Z portal. To są pigliny. Raczej hogliny. Nie powinnaś mnie atakować.
O.
Ja cię nie zaatakowałam. To są magmołazy!
Ej, Michał.
Są magmołazy na parkour.
Michał.
Co?
A kiedy koniec odcinka?
<laughs> Ty się mnie pytasz, kiedy koniec odcinka? Nie wiem, już będziemy kończyć, tylko musimy zobaczyć całą arenę.
Ja nie muszę na to rozwalać, ja sobie po prostu chodzę. Wow, co to za sznur?
Wszystko muszę za ciebie rozwalać. To są netherowe szkielety już. I te.
Zaraz?
I szlajmy netherowe.
Ej, ale jest kolejne piętro nawet. To jest forteca.
Ajajajajaj. Poczekaj, ja muszę je zobaczyć. Tylko muszę się odrodzić jeszcze.
Nasza paczka jak labubu.
Ja nie mogę, Dawid. Dobra, speed. I idę do fortecy na górę. Jeszcze za portalem coś tam było. Jak wejść? O, dobra. To są te takie wyrzutnie fajne. To są blazy! Są blazy! One... Ale one są mega.
Dobra, obiecałem, że... No nie wiem, no już chyba kończę już.
Dobra, poczekaj, stary, tylko ja muszę zobaczyć na górze tą arenę. Tam, gdzie jest ta forteca. O nie, Blaze. Blaze najgorsze. Dobra, leżysz. To jest strasznie dużo hitów.
Ej, Boże, Michał, patrz. Masz tę trampolinę, co nie?
Gdzie jest trampolina?
Chodź do mnie.
Okej.
Patrz. Jest taka trampolina, patrz, widzisz?
No.
Ją? To patrz, jeśli się zeskoczy na te niebieskie, to widać te piksele. No i z niej na niebieskie, patrz, pokażę ci.
Na jakie niebieskie?
Takie, jeśli się podskoczy na tej trampolinie i na niebieskie się skoczy, to będzie piksele takie.
Aha, a nie, to są chyba normalnie od chodzenia. Tyle. Chodź na drugą stronę portalu, bo tam jest. Ej, ciekawe, czy będą jakieś nowe boosty, ale jak znam życie, nie.
No. To pewnie nic nie będzie.
Dobra, ja lecę. Jestem na drugiej stronie.
Nieprawda. To jest po prostu iluzja.
Aha. Serio? Czekaj, tu jest trampolina? Nie, to jest inna, bo tam z drugiej strony jest trampolina, a tam jest, a tu są te schodki. Czyli to nie jest iluzja.
Nie wiem.
To wygląda inaczej otoczenie, to na pewno nie jest iluzja.
Zobaczka jak zrobił.
Tam jest ścianka wspinaczkowa XD. Można potem...
Ej, wiesz co?
Tu jest ścianka wspinaczkowa. Dobra, widzowie.
No,
My wychodzimy już z gry. To na tyle w dzisiejszym odcinku.
miała.
Tutaj z Dawidem sobie chodź do miniaturki tutaj. Dawid.
Ale już wyszłem z gry.
A, no to Dawid już se poszedł. To tyle na dzisiaj.